To jesteśmy. Gosia Tomaszewska, Tomek Kammel. Pytanie na śniadanie w sobotę i tematy, z których jeden już Gosia anonsowała. Gość specjalny w naszym studiu, zresztą jak każdy z gości. W temacie niezwykłym, wokół którego bardzo dużo mitów przez lata w Polsce narosło, że dotyczy świadków Jehowy, ale rozmowę postanowiliśmy osadzić na bardzo konkretnym przypadku.
Pani Bożena Trojanowska, która jest naszym gościem, odeszła ze zboru Świadków Jehowy.
Mhm.
I to zrodziło pewne konsekwencje. O tych konsekwencjach teraz porozmawiamy. Pani Bożeno, jak to było?
Jak to było? Ja odeszłam, tak, byłam trzydzieści lat, ale tak naprawdę proces wybudzenia nastąpił, zaczął następować po śmierci męża cztery i pół roku, kiedy to w dniu jego śmierci i jakiś okres, to się, to się ciągnęło przez jakiś czas, Byłam, była totalna ignorancja i obojętność mojej osoby jako wdowy. I to przez osoby na tak zwanym przywileju, przez starszych w zborze.
Przez kogo?
I
Czy mąż był w zborze?
mąż, mąż był też był w gronie starszych, więc ja liczyłam, że otrzymam od, od nich takie konkretne wsparcie. Nie było totalnie nic. Na pogrzebie oczywiście pozory były zachowane. Ogólnie zbór nie miał zielonego pojęcia, jak to wyglądało, bo należy się wypowiadać budująco organizacji. To logo, logo firmy, korporacji religijnej nie może być zabrudzone. Także
Ale to jest zrozumiałe, każda korporacja, czy religijna, czy nie, też sobie tego życzy, żeby dbać, tylko że... kwestia bardziej o to, czy jest to etyczne, czy nie. Zanim pójdziemy dalej, proszę powiedzieć, dlaczego używa pani terminu wybudzenie? Bo to mo- może sugerować, jakoby wszyscy tam byli w jakimś letargu.
tak, ja póki tam byłam, to nie zdawałam sobie też z tego sprawy, ale wszyscy eks-świadkowie, a ich jest tak naprawdę dużo więcej niż tych, którzy są w tej organizacji, to jest to wybudzenie z Matrixa, tam jest stosowana psychomanipulacja, socjotechniki, metoda programowania umysłu N L P i to wszystko ma wpływ na to, że powiem Państwu, jak to wygląda, czyli w momencie, kiedy byłam świadkiem, był zielony guzik, mogli się ze mną normalnie kontaktować, a w momencie wyjścia z organizacji to wygląda w ten sposób, że tak jakby im wszystkim wciśnięto czerwony.
Im, czyli komu? Pani rodzinie?
Yy, tak, moim dzieciom, moim dzieciom, trójce z czwórki, yy, bo właśnie moja Basia yy, też odeszła w dniu, w którym ja yy, napisała, na, na, córka, napisałyśmy list, a tak naprawdę cała społeczność, którą znałam trzydzieści lat na całym Śląsku, w tej chwili traktuje mnie jak przeźroczystą.
Która nadal jest w zborze? Basia, czyli córka?
Jest totalny, skrajny ostracyzm.
I nikt z tych ludzi, nikt z tych ludzi ani razu z panią nie porozmawiał, gdy chciała pani zapytać, co sprawia, że oni tak Panią traktują, czy pani po prostu wie, że oni muszą tak panią traktować?
Nie. Wiem, ale są osoby, które, które, z którymi mam kontakt, z tak zwanymi wybudzonymi, które są w organizacji i mam na bieżąco z nimi kontakt na WhatsAppie czy Messengerze.
Przepraszam, czyli ci, którzy jeszcze są świadkami Jehowy, ale już oficjalnie, ale ich światopogląd uległ zmianie.
Tak, ale oficjalnie. Tak, tak.
Okej. No dobrze, ale przez te trzydzieści lat pani pewnie dużo dowiedziała się na temat tego, jak ta organizacja funkcjonuje. Czy gdy pani sama była świad- świadkową Jehowy <laughs> i jakieś, jak to pani określa, wybudzenie miało miejsce, pani też ignorowała tych ludzi i nie mogła się z nimi kontaktować?
Tak, tak. Jestem świadoma, że mój umysł był zaprogramowany.
A mo- jeszcze ostatnie pytanie w tej kwestii. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego nie można z kimś, kto ma inne poglądy według, nie chcę powiedzieć twórców, ale tych, którzy są w organizacji, dlaczego nie można porozmawiać?
Wyznawców.
Wie pan co, też zaczęłam zgłębiać ten temat już po wyjściu. Ostracyzm jest to forma kontroli, sprawowania kontroli nad ludźmi wybudzonymi, aby nie było większego odpływu z tej organizacji.
No taki wniosek nasuwa się automatycznie, ale
Tak, a ja jeszcze tak wspomnę, bo tak, ostracyzm to jest szantaż emocjonalny, forma mobbingu, przemoc psychiczna, za tą samą część mózgu, za którą odpowiada ból fizyczny, też odpowiada ból, ta, ta sama część mózgu, trochę się zaplątałam, odpowiada za ból psychiczny, więc ran psychicznych nie widać, a czasami są one dużo, dużo bardziej,
to jest prawda.
Bolesne, dotkliwe.
My tak.
Pani syn i córka mieszkają w tym samym bloku.
tak, na piętrze, najstarsza córka, najmłodszy syn i sytuacja.
Wyprowadzili się w momencie, kiedy pani odeszła ze zboru.
To znaczy, wie pani co, nie, w, w tym jednym mieszkaniu mieszkała najstarsza córka. Tydzień po napisaniu listu wyprowadził się mój najmłodszy dwudziestoletni syn. I jeśli, jak wyglądają, jak ja zapukam i o coś się zapytam, potrzebuję na przykład opieki nad kotem, to oczywiście, chociaż w początkowym okresie nawet dostałam informację, że oni kotem, kotami, bo wtedy jeszcze miałam, miałam dwa, jeden odszedł.
Jakie są wasze kontakty w tej chwili?
To był problem, żeby nawet zaopiekować się kotami. Na klatce schodowej czy przed blokiem. Moi sąsiedzi też są w szoku, bo po prostu widzą tą sytuację. Mijają mnie bez słowa. Bez słowa. Matkę, która im poświęciła, ja tak naprawdę poświęciłam im całe życie i kocham swoje dzieci i tak naprawdę ja tu ostatnio pani powiedziałam teraz, jak czekałam, że tak jak lwi, wilczyca walczy o swoje szczeniaki, które są w paszczy drapieżnika, ja też staram się to zrobić, ponieważ takie szczeniaki nie mają poczucia rzeczywistości, bo osoby w tej organizacji mają zaburzone poczucie rzeczywistości, w której żyją, w której na przykład teraz ja żyję.
Mhm.
I też próbuję różnymi sposobami, nawet tutaj zakładając kanał na YouTube, czy, czy Y,
Mhm. Jasne. Proszę powiedzieć, jak to się stało, że pani wstąpiła do tej wspólnoty?
Cofnijmy się o te trzydzieści lat.
To znaczy tak, moja teściowa była świadkiem Jehowy i myślę, że co jakiś czas jak, bo świadkowie próbują tak rozmawiać, więc ona mi już wydeptała te ścieżki neuronowe w pewnym sensie.
Aha.
Poza tym jest tam bombardowanie miłością. Ta organizacja spełnia wszelkiego, wszelkie cechy osobowości typu narcystycz-, narcystycznego. Też to odkryłam, też się dowiedziałam od innych osób. No i to bombardowanie miłością, przyciąganie ludzi do siebie powoduje, że, że człowiek tam wchodzi. A poza tym tam słuchałam przedmówczyni, pani psychiatry, że czasami różne sytuacje życiowe, traumy, czy dzieciństwa, czy inne, czasami też czytałam okres płodowy, może mieć wpływ, że w, jesteśmy w stanie wdepnąć do takiej destrukcyjnej grupy.
Z drugiej strony, owszem, wiadomo, my tu często, nie raz, nie dwa, może tak to ujmę, rozmawiamy o sektach i neurolingwistycznej manipulacji w wielu formach. Ale to jest jednak organizacja, która według wskazań ma od stu kilkunastu do dwustu kilkudziesięciu tysięcy osób w Polsce, członków w Polsce. Jest zarejestrowana, normalnie funkcjonuje.
Jako...
Mówi pani tutaj o bombardowaniu miłością, o pewnej wspólnotowości. Być może ona daje wyznawcom, ludziom, którzy hołdują jej ideom, coś, co tam jest naprawdę potrzebne.
Tak,
Może to też jest pani subiektywne zdanie, że to jest takie tylko złe.
tak, tak, to znaczy powiem panu, że czas, człowiek potrzebuje duchowości, rozwijać się i, i, i tam się dostaje.
No właśnie.
I ja wiem, że taka sytuacja była razem ze mną, też osobiście to miało wpływ na moją osobę, ale ogólnie ci, którzy są tam szczęśliwi, to oni mogą sobie tam być.
Mhm.
Jak oni są szczęśliwi, ja nie, nie chcę też nikogo na siłę wyciągać, ale też powiedzmy ten program może mieć wpływ na to, żeby ludziom, widzom otworzyć oczy, jak rzeczywiście sytuacja wygląda, kiedy zmienia nam się świadomość i postano- postanawiamy spełniać własne marzenia, a nie marzenia ośmiu liderów z Warwick.
Mhm. A co pani chce powiedzieć, że ktoś tam panią ograniczał w spełnianiu marzeń?
Nie ma takiego bezpośredniego przekazu, ale na przykład są, padają takie sformułowania, że pasja to marność.
A ja tak się zastanawiam, ponieważ ma pani bardzo oryginalny wygląd. <laughs> Czy to jest również efekt takiego wyzwolenia, które pani teraz czuje?
Tak, tak. I ja to porównuję w ogóle sąsiedzi, osoby, które mnie dawno nie widziały.
Mhm.
Ja w organizacji miałam krótkie, rude włosy. Ja to bym określiła, że człowiek, może nie u każdego to wygląda, bo ja jestem artystyczna dusza, może właśnie z tego powodu, że człowiek z poczwarki, uwalniając się z tej organizacji, przetwarza się w motyla. I akurat chyba w moim przypadku tak było i moja rodzina w tej chwili ogląda ten program, bardzo się cieszy z mojej decyzji, ale tak naprawdę kwestia Zuzi Mojej wnuczki, tak nawiążę troszeczkę, trzeciego,
Mhm.
Wnuczki, czyli córki, naj, y, córki najstarszej.
starszego, starszego, nie, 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 starszego syna.
Córki? Nie.
Ja mam pierw dwie córki, później w kolejności się rodziły i dwóch synów.
Starszego syna. Najstarsze, córka najstarszego syna.
I u tego, to jest córeczka starszego syna, Zuzia. Ona się urodziła w zeszłym roku na początku stycznia. Nie widziałam dziecka do tej pory. Próbowałam, robiłam próby podejścia, kontaktu, bezskutecznie. Byłam nawet na wycieraczce przed drzwiami u syna. Oczywiście mnie nie wpuścił, porozmawiał krótko, a co ciekawe, jak kontaktowałam się po urodzeniu Zuzi, gdzie też się dowiedziałam nie od niego, tylko od znajomej osoby, to usłyszałam taki tekst. Choćbyśmy mieli wyprowadzić się do Australii, dziecka nie zobaczysz. I to są jego słowa. I dlatego ze względu na to, że, że nie mogę w żaden sposób wyegzekwować kontaktu, bo wie pani, to jest moja pierwsza wnuczka. Ja bym chciała ją tulić, patrzeć jak rośnie i co ciekawe, dwudziestego po prostu wkroczyłam na drogę sądową w celu zobaczenia dziecka.
Mhm.
Dotarły do mnie informacje, że to jest precedens w, ska- w skali kraju. Pierwsza,
I rozumiem, że będzie, że będzie rozprawa sądowa, która być może doprowadzi do tego, że spełni pani swoje marzenie i zobaczy wnuczkę.
kolejna, tak. Tak, tak. Oczywiście. To znaczy ja tylko jeszcze może wspomnę, bo jestem też na etapie poszukiwania właśnie prawnika pro bono do tej drugiej sprawy.
To takie... Mm. Wie pani, w czym jest kłopot? Taki nasz kłopot, nie pani, broń Boże, że brakuje nam tutaj drugiej strony, bo padają mocne stwierdzenia, do których być może ta druga strona też chciałaby się odnieść.
Mogłaby się odnieść.
I y, chociaż z jednej strony już wiem, że ze mnie żaden materiał na świadka Jehowy, jeśli pasja to marność, bo ja niczym innym nie żyję niż pasją, y, to równie serdecznie zapraszam państwa w naszym imieniu i mówię tutaj do przedstawicieli Świadków Jehowy, którzy chcieliby się do, w tej sprawie wypowiedzieć, bo wtedy byłby ten balans, którego być może teraz trochę zabrakło.
Bardzo dobrze.
Dlatego proponuję, żebyśmy tu postawili kropkę, życząc pani tego, co najważniejsze, czyli zdrowego i normalnego kontaktu z bliskimi. Bo odrzucać ludzi, szczególnie tych, których wiążą rodzinne więzi, nikt nie ma prawa, a już na pewno nikt nie ma prawa na to wpływać.
Mhm. Oczywiście, bardzo mi miło. Czy mogę zaprosić widzów na mój kanał?
Już pani to zrobiła po kilkakroć, ale proszę.
Tak, to znaczy nie powiedziałam chyba nazwy, nie wiem czy powiedziałam.
Prosimy.
Zapraszam widzów na mój kanał Zawłaszczeni przez sektę. Będzie mi bardzo miło, tam można poznać dokładnie szczegóły z mojego życia i sytuacji aż do dzisiaj.
Mhm. Niech, niech to, co pani mówi, będzie jeszcze raz asumptem do tego, żeby sprawę obejrzeć z drugiej strony, co oznacza przyjęcie zaproszenia przez tych, którzy być może teraz będą chcieli się wypowiedzieć.
Wiemy też o tym, że
Dziękujemy pani bardzo.
dziękujemy, takie zaproszenie wysyłamy.
Mnie, mnie również było bardzo miło.
Życzymy wszystkiego dobrego, niezależnie od tego, gdzie pani by chciała się znaleźć za chwilę.
Jedziemy dalej do, no właśnie, w zielone jedziemy, bo tam <laughs> profesor Zagajewski, doktor Zagajewski z Mateuszem Szymkowiakiem, proszę państwa, buszują w waszej sprawie.